Witam wszystkich serdecznie. Może przywitam się en face. Witajcie. Dzisiaj przygotowuję kolejne pudełeczko do przeniesienia dżdżownic do mojego bardzo dużego wermikompostownika. Dzisiejsza metoda, ja bym ją nazwał sposobem poszukiwaczy złota bez wody, bo wykorzystuję do tego jedno z pięter tego czteropoziomowego wermikompostownika. To przy takiej dorywczej pracy bardzo fajny element. Czemu akurat tak? No po pierwsze to dlatego, że to tylko kilka pojemników, więc metoda szybka, prosta. Po drugie, tutaj jest nie za dużo dżdżownic, bo jest to już kiedyś przeze mnie segregowany pojemnik i on właściwie zawiera wermikompost już dobrze przetworzony. Natomiast jest jeszcze na tyle wilgotny, że w nim znajduje się dosyć sporo dżdżownic i prawdopodobnie to są również kokony. O, chociażby tu 1, 2. Tak nie zobaczycie, musicie mi uwierzyć na słowo. Ale taka ziemia powędruje do ogródka tym razem. Natomiast, tak jak mówiłem, dżdżownice powędrują do mojego największego wermikompostownika. Czyli przesiewamy w stylu poszukiwaczy złota. Tyle. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia i do zobaczenia.